Witam widzów w drugim odcinku, dokładnie z Minecrafta. Otóż tak, widzów. No i oczywiście sprawdzę, co w tym odcinku chcę zrobić. Sprawdzę pomysłem, oczywiście jak widzicie, no domek trochę jest inny, bo postanowiłem, że jednak go trochę zmniejszę. No i ogólnie planem jest taki, żeby zrobić, kiedy, bo trochę zacząłem już, żeby zrobić właśnie po prostu sobie piękną jaskinię. Oczywiście zrobię ją. Po co mi ona? Jest ona mi po to, żeby oczywiście zebrać narzędzia i w sumie ogólnie. Więc zróbmy sobie kilof. Dobra. Hmm. I teraz mam. I możemy sobie iść dalej. No kiedy ja już trochę pokopałem tutaj. Poza odcinkiem trochę porobiłem rzeczy. Bo jednak nie chciałem tego tak zostawiać, więc oczywiście miałem porobić dalej. Hmm, no i dobra. No i oczywiście w sumie co ciekawe wnosi, bo jak spojrzycie w lewy górny róg, jest Minecraft Alpha jeden kropka zero kropka cztery. Więc oczywiście jest to tak naprawdę już nowsza wersja, bo to nie jest wersja in dev, no po prostu już alfa. No i co ciekawe w tej alfie dodano lub co zmieniono lub ogólnie. Zmieniono napis Minecraft trochę, chociaż nie wiem, jaka była przy tym różnica, bo nie zauważyłem jej za bardzo. Ale zmieniono. Dodatkowo jak patrzałem, no to dodatkowo nową rzeczą jest to Winter Mod. No po prostu dodano biom śnieżny. Czyli tak, czyli już w wersji w alfie naprawdę taki biom dodano. Czyli wiadomo, jeśli ktoś nie wie, co to jest, to w skrócie jest to świat zimowy. Świat zimowy po prostu, no, nic dla nas za bardzo nie zmienia, bo na takim świecie nawet nie jesteśmy. Jakbyśmy grali na takim, no to oczywiście to by coś zmieniło. Ale no oczywiście na razie to nic nie zmienia. I no i w sumie, czy coś jeszcze co do tego? Hmm. Jakby na pewno oczywiście, mm, oczywiście w tym odcinku oprócz w sumie zrobienia jaskini, bo chcę dojść jakby do najniższej tutaj wersji, znaczy po prostu poziomu. Problem jest taki, że jak widzicie, no mimo, że tutaj mamy niby pokazane, to to nie są jakby pokazane nasze koordynaty, powodując, że nie wiemy, na jakiej jesteśmy głębokości, nie wiemy tak naprawdę nic, bo nawet gdy stoimy, to to się po prostu zmienia, bo to nie jest na to. Hmm. Powodując, że gdy obracamy, to to się też zmienia. Czyli po prostu no to jest takie no trochę głupie, ale i tak. Dobra, zrobimy sobie kolejny kilof. Możemy od razu dwa zrobić, bo to w sumie będzie lepszym pomysłem.
Hmm. No i tak. No i co jeszcze w sumie planuję zrobić? Powiem wam, że za bardzo nie wiem, bo na serio po prostu ja myślałem, że to bardziej wykombinuję w lepszy sposób, ale nie mam tak jakby pomysłu na to. Bo no po prostu nie będę was oszukiwał, w skrócie po prostu pomysł na kolejny odcinek bardziej mi się skończył, więc oczywiście jakby no dzisiaj robimy kopalnię. Co będziemy robić w kolejnym odcinku? Nie wiem za bardzo. Miałem parę już pomysłów, jak to można rzeczywiście zrobić, ale no jednak po prostu tak nie zrobię, bo miałem już parę pomysłów, ale jednak od tego teraz na razie odchodzę. No, z jednych pomysłów było zrobione po, song, posągu, ale to zrobię kiedy indziej. No i kiedy jeszcze co do Pet Simulatora. Bo kiedy Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć nagram odcinek. Nie jestem pewny, czy w tym tygodniu, czy za dwa tygodnie, bo w przyszłym tygodniu, widzowie, mówię już to od razu, raczej nie, be-, nie będą się pojawiać odcinki. W tym tygodniu, w przyszłym tygodniu nie, za dwa tygodnie raczej tak. No i po prostu będzie to tak ustalane. Będę oczywiście wam mówił na filmach, jak to będzie. Postaram się oczywiście nagrywać też te filmy na czas. Bo oczywiście no chcę być regularny. O, i mamy sobie pierwsze żelazo. No, wykopię tym nowym, bo tak naprawdę ten jest na zużyciu, a jak wykopiemy, no to nie dostaniemy tej rzeczy, więc mamy jeden, dwa, trzy, cztery i to chyba tyle. Nie możemy kucnąć? Tak, to cztery. Czyli mamy cztery żelaza. Mamy dosyć sporo, więc tam sobie wróćmy się na górę zrobić łopatę. Hmm. I może sobie też od razu kilof, albo sobie możemy to zrobić trochę w lepszy sposób, bo jak mamy już na wykończeniu, to możemy na przykład właśnie zrobić, że co jakiś czas tutaj będzie po prostu crafting. Bo to w sumie jest lepszy pomysł niż wchodzenie i wychodzenie, więc po prostu zróbmy już tutaj i zróbmy łopatę. No i teraz w sumie, że mamy już lepszą łopatę, to zrobimy to szybciej i już mamy sobie krzemień. To jest krzemień. Tak, krzemień. Hmm. No i dobra. No i oczywiście co do odcinka. Ten odcinek nagrywam w środę. On oczywiście nie pojawi się w środę. On pojawi się nie wiem kiedy, bo tak naprawdę najpierw musi zostawić pięć lajków pod tamtym filmem. A i...
Nie wiem czemu, ale nie mogę chodzić. Poczekajcie, wyjdę i wejdę. Czemu ja nie mogłem chodzić? Nie wiem, przez chwilę nie mogłem chodzić. Nie wiem w sumie czemu. Hm. Ale coś pewnie mi się po prostu zepsuło. Ale no dobra. W sumie to muszę jedną rzecz sprawdzić, bo nie jestem pewny. Zrobię... Bo chcę zobaczyć jedną rzecz. Dobra, czyli to jest normalnie, bo wiecie, chciałem zobaczyć taką jedną ważną sprawę, czyli czy to bugowanie jest normalne i prawie bym zginął. Fajnie. Hmm. Ale no tak, czyli po prostu jak pod tamtym odcinkiem, czyli z pierwszej serii pod tytułem Stary Minecraft odcinek pierwszy, zostawicie pięć lajków, no to oczywiście będzie kolejny odcinek, czyli właśnie ten, który teraz będziecie oglądać jako stary odcinek Minecraft, odcinek drugi. Pod tym filmem też będą wymagania lajkowe, tak? Czyli ile będzie tym razem lajków? Tym razem musicie zostawić tyle samo, czyli pięć lajków. Mam nadzieję, że to nie będzie dla was jakieś mocne wyzwanie. Mam nadzieję, że uda wam się to wbić. I znowu nie mogę chodzić. Hmm. Nie wiem w sumie przez co to się dzieje. Może dlatego, że po prostu te bloki tak jakby one właśnie powodują te kółka. Bo to jest coś dziwne, że ja kopię, a te bloki tak jakby dziwnie reagują. Możemy sobie zrobić tak i tak. Tak, to działa. To prawie dosłownie w każdej wersji tej gry działa, więc no oczywiście trzeba to zrobić z dobrym wyczuciem, ale dobra. Hmm. No i tak w sumie, co w tym odcinku chcę zrobić? No na razie nie mam oczywiście pomysłu w tym, co w tym odcinku bym chciał jeszcze zrobić. Ale no na pewno właśnie chcę trochę się głębiej dokopać. To jest pewne. No kiedy w sumie skończy się... Nie wiem, kiedy w sumie skończy się to. I moja postać znowu... Ech. Naprawdę, ja nie wiem, co z tym Minecraftem się dzisiaj dzieje. Może będę tutaj stał, nie wiem, tutaj jakby się dziwnie buguje i przez to nie mogę chodzić. A może będę stał na środku? Nie wiem, to dziwnie się co jakiś czas buguje. Co mnie w sumie trochę zastanawia. Więc oczywiście schodzimy niżej.
No tak naprawdę powiem wam, że teraz jesteśmy już na niskim poziomie. Nie wiem na jakim. Dobra, tam crafting tam był. No dobra, no zróbmy już kolejny, tak widzowie, będziemy bogaci w craftingi. I zróbmy oczywiście sobie kolejny kilof. Ten odcinek też będzie trwał podobnie do tamtego, czyli z jakieś dwadzieścia minut około, więc... O! <laughs> W sumie to jesteśmy dosyć głęboko, ale powiem wam widzowie, że... O kurde. cztery złota. Raczej nie wykopię to tym, dlatego przerobimy sobie, ale nie powiem, że nie. Jestem trochę zdziwiony, bo wiecie, bo ja się spodziewałem, że my znajdziemy złoto, tak, bo tutaj jest złoto i diamenty, miałem o tym wspomnieć. Jakby spodziewałem się, że znajdziemy, ale nie, że tak od razu. No musimy przedtem sobie oczywiście zrobić lepszy w sumie kilof. I będziemy mogli, nie, bo to nam chyba daje po jednym. Jakby to nam dawało więcej, to byśmy mogli zrobić blok. Bo, bo uwaga, bloki w starszych wersjach właśnie diamentu, żelaza i w sumie ogólnie wyglądały inaczej. I to w sumie prawie widać po każdym bloku, że wygląda inaczej niż w tych sensach. Więc oczywiście przepalmy. Hmm. Ale mamy bardzo dużo tych staków. Oczywiście kiedyś na coś się przydadzą, ale na razie po prostu je odłóżmy do skrzyni. Odłóżmy może wszystko nawet. No trochę już tych rzeczy jest. Dobra. Stworzymy oczywiście sztabki nasze. W sumie to musimy też pójść wykopać trochę więcej drewna i bardziej oświetlmy jakby naszą wyspę. O, proszę bardzo widzowie, pierwszy zombiak. Nie wiem, czy widzicie, ale powinniście go widzieć. O, tutaj, w sumie tutaj by się dało zrobić takie przejście. Poczekajcie, pójdziemy. Tutaj raczej widzicie. Pierwszy zombiak. Zrobię, właściwie tutaj możemy sobie zrobić tak jakby taką drogę, która będzie właściwie łączyła. Albo nie wiem, czy ch-, znaczy, hmm, jakby, czy ja chcę to połączyć? W sumie to możemy połączyć, bo tak naprawdę no nic się złego nie stanie. Nie wiem, w przyszłości oczywiście o tym bardziej pomyślimy. Nie wiem, ile powinienem wykopać, dlatego wykopię trochę więcej. Tyle powinno starczyć, żeby się podłączyć tam, bo muszę zebrać drewno. Ale i tak, nie powiem, jest to ciekawe. Mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba i oczywiście znowu spadek F P S-ów, bo jakby inaczej. Ja nie wiem, czemu jak ja tutaj przychodzę, tutaj mam taki spadek. To może oczywiście nie, na pewno nie jednego widza drażnić, ale przepraszam wam za to.
Jakby, jakbym wiedział chociaż czemu tak jest. Może to jest w sumie, to może być spowodowane tym, że mm, o, piórko wyleciało. Hm. W ogóle kiedyś nie było jeszcze tych książek, więc nie mogę za bardzo nic zrobić z tym piórkiem. Oczywiście zróbmy sobie taką drogę, czyli taką trochę ukośną. I tutaj już dochodzimy. Normalnie możemy postawić pochodnie. Tutaj też. Mm, mamy drewno, więc możemy zrobić więcej pochodni, żebyście mogli jak najwięcej widzieć. Bo jeszcze, jeszcze nie opanowałem takiej techniki, czyli po prostu, żeby oświetlać filmy. Znaczy wiecie, po prostu, żeby, żeby było jaśniej, więc zrobimy to tak. No i dobra. Mamy tutaj drzewo, więc sobie zetniemy je. Jedno drzewo powinno nam starczyć raczej, albo wiecie co, zbierzmy od razu drugie. Albo nie, te zostawimy widzowie, bo patrzcie, że to drzewo jest najwyżej. Ja myślę, że je można zostawić, to będzie takie drzewo na pamiątkę, czyli że wiecie, jak dojdziemy do tej najnowszej wersji, to oczywiście to będzie takie pamiątkowe drzewo. Mam nadzieję, że w kolejnych... Mam nadzieję, że one nie zniknie przy wczytywaniu nowej wersji, bo jest szansa, że tak się stanie. Dlatego mam nadzieję, że tak się nie stanie. Ale i tak. A, i właśnie, i po tym odcinkiem zostawcie pięć lajków. Oczywiście nie zmuszam, ale jak chcecie, żeby kolejny film, to oczywiście pięć lajków pod tym odcinkiem i po prostu wleci kolejny odcinek. Oczywiście nie od razu, bo przedtem muszę jeszcze wstawić. Ale no, jak będzie pięć lajków, to wtedy odcinek się pojawi. Więc po prostu wiadomo. Lajki będą, no to będzie film. Jak nie będzie lajków pięciu, no to nie będzie filmu. Mam nadzieję, że to raczej, raczej dobrze wytłumaczyłem. No dobra. Teraz robimy oczywiście żelazny tutaj kilof. W sumie to dosyć na bogato. Ale tak. A, jeszcze pochodnie miałem zrobić, no tak. Prawie zapomniałem. I z tego wyjdzie nam chyba stack? No nie. To czy możemy w sumie niby stack zrobić? Czemu by nie? I uwaga, mamy jeden stack. Tyle powinno nam starczyć. Oczywiście resztę możemy sobie tutaj włożyć. I czy coś chcę jeszcze odkładać, możemy sobie piasek odłożyć. I możemy pójść dalej kopać. Ale nie powiem, że nie. Ta wersja jest dobra. Ta wersja jest dobrze zrobiona. Znowu się pomyliłem. Ech.
Jak to ja? Ale nie powiem, że nie, ta wersja jest bardzo dobrze zrobiona. Ale no, widzowie, jak wiemy, no niestety widzowie, ten film też się już niedługo będzie kończył. I, a, tam na dole jest świnia. No, tak jakby, widzowie, nie wiem, czy ona tam weszła, czy ona się zespiła, bo uwaga, po prostu dosłownie zwierzęta ta mogą się ta, w tych starszych wersjach mogły się wszędzie respić, więc sami jak się będą respiły w dziwnych miejscach, to się nie dziwcie. I uwaga, a nie, jednak i niestety jeden blok i byśmy widzowie mogli zrobić. Byśmy mogli zrobić pełny blok. No ale trudno. Oczywiście na pewno zbierzemy, no bo jak tak naprawdę tutaj już zdobyliśmy złoto, to na pewno zdobędziemy i więcej tego. Po prostu mieliśmy w sumie szczęście, bo nie powiem, że nie, jak ja jak grałem, to powiem wam, że bardzo rzadko zdobywam złoto. Jakby jedynie jeden blok stworzyłem złota. Naprawdę rzadko widziałem złoto, więc... I mamy redstone. A i właśnie, zapomniałem też wspomnieć o tym, że właśnie, że... Znowu, że w tej wersji też dodano redstone. Zapomniałem w sumie wspomnieć chyba o najważniejszej rzeczy. Znaczy, zależy dla kogo, bo do, dla niektórych oczywiście to jest ważne, a dla niektórych nie. Czy my to wykopiemy żelazny, bo to się tak długo kopie, że wykopaliśmy, ale to się tak długo kopie. No to to no naprawdę po prostu trochę drażniące, no cóż. Właściwie, bo to jest nowsza wersja i tutaj jest, widzowie, właśnie redstone. Nowy blok, który został właśnie też dodany. No oczywiście powiem taki, że w tamtych czasach oczywiście to redstone prawie nic nie zmieniał, więc... I doszliśmy już do bedrocku. Powiem wam, że w sumie bardzo szybko doszliśmy. Bo no trochę szybko. Nie spodziewałem się, że tak szybko, ale to w sumie nawet idealnie, bo i tak zaraz widzowie niestety będziemy musieli kończyć nasz film. Ale no i tak wyszło dosyć w sumie długo tego filmu. Więc no co widzowie, no po prostu mogę jedynie powiedzieć tyle, że no jestem i tak szczęśliwy, bo jednak zrobiliśmy w tym odcinku sporo, bo no po pierwsze zrobiliśmy sobie kopalnię naszą, znaczy no po prostu zrobiliśmy wejście do tej kopalni, ale oczywiście dalszy proces kopania kolejne są, to oczywiście będzie w przyszłych filmach. Oczywiście nie zapomnijcie, pod tym filmem widzowie pięć lajków, widzowie, pięć lajków i będzie trzecia część Stary Minecraft. Oczywiście nowsza wersja już będzie, żeby nie było.
No bo tak naprawdę, no co, no z każdym odcinkiem zmieniamy wersję, więc oczywiście widzowie, no co mogę powiedzieć, no niestety nie przywitam się z wami z drugiej strony, bo no nie działa to, ale chociaż wyjdźmy stąd. No i co, no naprawdę widzowie, powiem wam, że dużo nawet zrobiliśmy, mimo że oczywiście to nie jest dużo, bo jednak myślałem, że zrobimy więcej, to, to oczywiście tak, specjalnie te odcinki będą. Nie wiem, kiedy nagram, ale na pewno w, no, w tym tygodniu do piątku, czyli jeszcze przez dwa dni nagram filmiki z Minecrafta. Oczywiście jak dacie pięć lajków, to oczywiście wstawię i bardzo jasno jest. No i w sumie tak naprawdę widzowie, no co, no mogę jedynie powiedzieć tyle, że możemy sobie zrobić jeszcze dach naszego domku. Oczywiście, no, jak widzicie, jest to o wiele mniejszy domek teraz, ale oczywiście jak go w przyszłości powiększę. Może poza odcinkiem, bo naprawdę, no wiecie, nie chcę wam zajmować tyle czasu, na przykład pokazywaniem, jak robię domek. No bo no, nie oszukujmy się, ale no raczej wątpię, że wiele osób się interesuje, jak tworzyć domek. Znaczy, wiecie, niby taki planik by się dało zrobić. No dobra, pójdźmy jeszcze po jedno drzewo, żeby ukończyć ten ostatecznie dach. Bo tak naprawdę, no zrobiłem ten domek, ale uświadomiłem sobie, że oczywiście no niestety nie mamy wystarczająco materiałów i znowu lagi. Ja nie wiem, czemu tutaj mam taki spadek F P S-ów, bo dosłownie jedynie w tym miejscu, w tym miejscu mam taki spadek. Na wyspie nie mam. W tym miejscu mam... Nie kumam tego. O, i tutaj nagle nie mam. Nie wiem, jak to działa, ale i tak wykopmy. No niestety się skończyło, nie mamy, więc już wykopmy do końca ręką, niestety. No ale i tak, ten film raczej będzie dłuższy od tamtego, nie wiem, zobaczymy, ile wyjdzie tego filmu, ile w minutach wyjdzie. Ale no, teraz już tak naprawdę w sumie, w sumie to zapomniałam, że mogę chodzić w taki sposób, więc to pewnie nic nie zmienia. Ale no, nie powiem, że nie, jest i tak postęp jakiś. No bo zdobyliśmy tak naprawdę w sumie złoto i żelazo. I zrobiliśmy częściowo w sumie kopalnię, więc tak naprawdę no jest to już postęp. Tak, jest to już jakiś postęp i to mi się podoba. Bo no, nie myślałem tak, że czy, czy zrobię ten postęp, bo z jednej strony myślałem, że może się uda, ale z drugiej strony myślałem, że też może mi się nie udać. Ale no, robimy oczywiście dach. To jest naprawdę, widzowie, piękny domek.
No i sobie jeszcze drzwi na koniec możemy oczywiście zrobić. I właśnie w tej, w tej wersji, w pierwszym odcinku właśnie mówiłem o tym, że drzwi wyglądały dziwnie, bo nie miały okienek. Tutaj jak widzimy właśnie też w tej wersji zapomniałem wspomnieć, że już okienka miały w swojej ikonce, więc wiadomo. No i w sumie możemy skończyć przed tym mniejszym jeszcze domkiem film. No i co? No powiem widzowie jedynie tyle. Widzimy się w następnej części i pamiętajcie dla nowych, żeby zasubskrybować kanał i jeszcze dać lajka, bo oczywiście na pięć lajków będzie kolejny film i do zobaczenia.